Oglądaj W B W na żywo. Bilety i pay-per-view na w b w freestyle kropka p l.
Trzy, dwa, jeden. Czekaj, stop. Nie ma. Trzy, dwa, jeden. Okej. Chłopaki się dogrywają. A poczekaj, wy też się dogrywacie później. Trzy, dwa, jeden. Okej, pan Michał zacznie. Trzy, dwa, jeden. Okej. Czyli tak, pan Michał, Kaszlak,
Yo.
Yo, yo, yo.
yy, potem Barti i Miniox. Okej. No to jedziemy. Wasz wspólny temat to różowa rewolucja. Chmielik daje beat, a wy dajecie łapki w górę. Nie śpimy, Gdynia! Trochę życia, kurwa, mać!
Yo, ej.
Ło, ło! Ten sam temat, no.
To nie rewolucja, to będzie tu niezła afera. Twoja panna do kutasa jak różowa pantera. Ej, słuchaj tu dziada, jak różowa pantera, ciągle się skrada. O, i dzisiaj właśnie weź to ustal. Róż by ci się przydał na usta. Jesteś niesamowity. Gdzie są, kurwa, twoje kolczyki? Ej, i zobacz, jadę tutaj druchu, bo mam dużo ruchów. Janca Jachu Barti, kumaj druchu, co to Poznańska Federacja Liliputów?
Pięć!
Ej, jadę gościu, Janca ich dobiera według wzrostu.
Sześć!
Yo, yo, ej, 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 ej. Fajny temat i kolory, opcje są pewne. To wejście to na pewno nie był pomarańczowy banger. I to jest dobre. Yo, mam tą chwilę, różowa pantera, młynarzowi podkradłeś tu dziewczynę. I to jest proste, dziwko. Jak tu płynę, bo kiedy wchodzę, dobrze sobie tutaj przekminę, a ty z synem jak Alan. Opcja jest śliczna, bo w domu jest rewolucja patologiczna. I to jest teraz proste. Mam to wejście, kiedy wchodzę, kurwo, to to poleciałem dwieście. Twoja panna ćpunka, lecę to to w gaś, jak Alan, no bo to moja Mickey Mouse.
Pięć!
I to jest proste.
Sześć!
Raz. Kiedy się wpierdalam, lecisz bez angażu. Skrada się do ciebie C B S, alimenciarzu. To jest proste, to obdukcja, uszata to gej. Transowa rewolucja. Dobra, wpadam i powiem ziom od nowa, bo ona jest tęczowa, nie możesz się zachować. I generalnie wpadam i powiem synku, czemu ksywa kaszlak? <clears throat> Bo to robi w kiblu. Dobra, wpadam, to jest chamie. Co masz, kurwa? W szkole też masz kiblowanie? I to jest proste, to jest opcja szczera.
Pięć!
Uszata bez maski, jak różowa pantera.
Sześć! Ten sam!
Łapki, łapki, yo, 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 yo. Ej, rewolucja, jakim jesteś fiutem? Za seks twojej panny płacę rewolutem. Yo, dobra, i tak rozkurwiam, wchodzę i jebać tego durnia. Ej, Panie Michale, to jest przykre! Chciałeś dostać różę, a dostałeś różyczkę! Yo, dobra, i tak się tu ciska, wpadam i daję lepszy freestyle! Do niego C B S, co to jest za ziomal? Do niego C B S, do ciebie pani z przedszkola! Kurwa, ej, rzucam wersy, wchodzę i jestem tutaj tak najlepszy!
Pięć!
Ej, to jest proste! Yo, weź to sprawdzaj, a ty kurwa głosujesz na różowego Rafałka!
Ostatnie wejścia!
Ten sam beat?
Dawaj, dawaj, ten sam beat!
Yo, yo, dararam, dararam, dararam. Ej, rzeczywiście mam syna, kolego! Mam syna dom i zasadziłem drzewo! Ty też zasadź drzewo! Nie będzie trudno! Odlasz tlen planecie! Bezużyteczna kurwo! I jedziemy sobie dalej! To są ziomeczku, to detale! Ale pojadę kurwa tego chujka! Przynajmniej nie miałem skradającego się wujka! O! Ej, jesteście fajni! Skradał się i bawił z tobą w sypialni! A ty?
Pięć!
To ogłaszam! Nie potrzebujemy mytkensa, kurwa, przydupasa! Jo, ja daję słowa!
Przejście!
Sklej już pizdę i wypierdalaj do Gutkowa!
Kaszlak!
Yo, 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 yo. Tak, Michał, masz syna, ty tempa kurwo. Masz jeszcze syna i jeszcze długi, jak lecę opcją trudną. To jest teraz śliczne, wersy są pilne, bo zawsze kurwo tylko masz e, kurwa długi alimentacyjne. Yo, na spontanie, bo kiedy wchodzę, na wolno mam tutaj wyjebane. Nie posadzę drzewa. Yo, głupi kondonie, stara kurwo, posadził ci tylko kwiaty na drogę. I to jest proste, jak tu płynę, bo kiedy wchodzę na wolno, dobrze tu przekminie. Tak wymiotowałem w kiblu. Yo, lecę dziwie, tak samo jak ty kurwo na melanżach po jednym piwie.
Pięć!
Napierdalam bez problemu, nie wymiotowałeś, tylko kurwa opierdalałeś rudemu. Dobra, padam se do woli, on wygląda, jakby z tego drzewa się kurwa spierdolił. Dobra, padam sobie, no i zaczynamy. Ja wchodzę sobie na bit i rzucam spontany. Nie mam kolczyka, jak rzucam treść, dałem do lombardu, żeby twój syn miał co jeść. Wypierdalać, wpadam, no i to jest skala, a ty się całujesz tą szatą.
Pięć!
Niezła faza, to nie jest broda, to łoniaki syna młynarza.
O, przejście!
Wow, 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 wow. Ej, faktycznie masz syna, rzucam rapy, ale odkąd zaczął pić, syn nie ma taty. Yo, dobra, i tak przekminie, wchodzę, jadę skurwysynie. Ej, nie ma co jeść, gościu weź obczaj, ty masz co jeść, jak Janca ci kurwa postawi obiad. Ej, dobra, rzucam wersy, wpadam i jestem tutaj tak najlepszy, ale to jest proste, dokładnie, będąc szczerym, kolczyki w Lombardzie to się nie przyjęły, dokładnie, ej, się nie przyjęły, bo powiedzieli, że pedała nie obsługujemy.
Pięć! Koniec! Mikrofony do Murzyna! Chłopaki przodem do publiczności!
Uwaga! Będę czytał ksywki w kolejności, w której występowali. Was proszę o podniesienie rąk do góry. Szanowna publiczności, czy z tego barażu powinien wyjść pan Michał? Czy może Kaszlak? Czy może Barti? Okej, tutaj mocno, a może Miniox? Dobra, zdanie publiczności już znamy. Chłopaki przodem do jurorów. Chcecie pokazać czy powiedzieć? Jesteście zgodni czy pokazujecie? Pokażcie. Normalnie, no tak jak będę dopytywał. Trzy, dwa, jeden. Barti wychodzi z barażu! Ej, to jest tak średni hałas, to był tak gówniany hałas i nie możecie takiego robić. Barti wychodzi z barażu! Tak jest, Gdynia, tylko taki shit chcę słyszeć. Uwaga!